Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Atak USA na Iran. Czy był to atak na Iran, czy nie? Czy Stany Zjednoczone przyłączają się w tej chwili do konfliktu izraelsko-irańskiego? Znak zapytania. Niby stanowisko USA jest takie, że oni się jeszcze nie przyłączają do tego konfliktu, aczkolwiek no, dzisiaj w nocy stało się to, co się stało. Trudno tutaj mówić o tym, że Stany Zjednoczone się nie przyłączają do konfliktu, jeśli biorą fizycznie w nim udział. Zastanawiam się, co trzeba zrobić, aby się przyłączyć do konfliktu lub się jeszcze nie przyłączyć do konfliktu. No to jest zastanawiające. Zastanawiające jest to twierdzenie Stanów Zjednoczonych, że oni jeszcze się nie przyłączyli, ale już wzięli w nim czynny udział. No to o co chodzi? Zapraszam do filmu, który właśnie się pojawił na moim kanale Obywatel 79. Pozdrawiam serdecznie. Ustosunkujcie się, proszę was bardzo serdecznie. Jak wy to widzicie? USA weszło do tego konfliktu, czy jeszcze nie? Pozdrawiam.